Sprawdź to! B M B M W to jest szczeciński klub. B M B M W z wszystkich fur to jest król. B M B M W to jest szczeciński klub. B M B M W z wszystkich fur, tak to jest król. B M W, oni tej marce oddani. piętnaście, szesnaście czy siedemnaście cali to nieważne. Z herbem B M W na masce krążą furami jak wiatr przez pustynię. Oni tak krążą. B M W po Szczecinie, tutaj spot, tutaj zlot, weź sprawdź, to jest szok, to jest B M W show, to jest B M W yo, ta. Weź to sprawdź, no. Wiesz, jak się zbiorą, to jest hardkorowo, gumy się palą, ale zawsze z głową. B M W Szczecin, to jest nasze hasło, wszyscy respektują, jak oni ruszą w miasto. Czarny lakier, felgi się spokojnie kręcą, strzał ze sprzęgła i już bokiem lecą. Kontruje, odbija, zmiana strony drift, zaciąga ręczny, redukuje, jeszcze jeden świst. B M B M W to jest szczeciński klub. B M B M W z wszystkich fur to jest król. B M B M W to jest szczeciński klub. B M B M W z wszystkich fur to jest król. Skrzyżowanie światła, silnik ruczy pod maską. Jedyna gaz do dechy, opony się palą, weź sprawdź to. B M W, drifting, szkoła jazdy bokiem. W Szczecinie to jest częstym widokiem. dwadzieścia na godzinę, dziesięć samochodów, bas się roznosi, ludzie uciekają jak w amoku. B M W, betka, bunia była B M K. Pierwszy bieg, gaz do oporu i opona pęka. B M W Klub Szczecin jest jak rodzina. Spot na lotnisku, wieczór się zaczyna. Odbijmy od stereotypów, że to jest fura mafii. To jest fura do driftu, nie każdy to potrafi. Kultywować tej fury to jest moja misja. B M W to jest tradycja. B M W.